Lubimy wyrażać opinie, ale już niekoniecznie ich słuchać, tym bardziej jak są dla nas nieprzyjemne. Wyrażanie opinii to wyrażanie siebie, uzewnętrznianie się. Zamykając się na opinie innych, pozbywamy się możliwości zobaczenia siebie z innej perspektywy. Jak więc bezpiecznie udzielać opinii i jak bezpiecznie je przyjmować? To umiejętność, której można się nauczyć, bo od opinii innych nie uciekniemy. Ale możemy nauczyć się z nimi żyć. Nazywam się Joanna Mielniczuk, jestem psychologiem i pomagam budować silną i zdrową psychikę. Zasubskrybuj kanał, jeżeli lubisz rozwój osobisty. Gdy słyszymy złą opinię na swój temat, na temat tego, co robimy, czujemy dyskomfort. Opinię odbieramy jak krytykę. Jest nieprzyjemna, budzi opór, niechęć do osoby, która ją wyraża. Z automatu też bierzemy ją do siebie, utożsamiamy się z nią. Jakie opinie są dla Ciebie trudne do przyjęcia? Z jakimi słowami na temat czego czujesz się źle? Dotyczą życia prywatnego, zawodowego, rodziny, dzieci, partnera, Twojego zachowania, wyglądu, umiejętności pracy, stanu posiadania, wieku, wiedzy. Opinie mogą dotyczyć wszystkiego. W jakich obszarach trudno Ci wyrażać opinię? Czego się boisz, gdy masz powiedzieć, co sądzisz na dany temat? Jakiej reakcji drugiej strony się spodziewasz? Przeanalizuj, jak wyglądała komunikacja w Twoim domu rodzinnym. Czy opinie były wyrażane życzliwie, czy była to może głównie krytyka i agresywnie rzucone uwagi? A może w ogóle się nie rozmawiało i jakieś trudne tematy zamiatało się pod dywan? To tak jak wychowując się w danym kraju uczymy się języka ojczystego, tak w domu rodzinnym uczymy się określonego sposobu komunikacji, pewnych słów, wyrażeń, tonu wypowiedzi, które są wzbogacone o mimikę i gesty. Aby otwarcie i szczerze wyrażać opinie i aby móc je w taki sposób przyjmować, potrzeba poczucia bezpieczeństwa. Potrzebna jest relacja oparta na szacunku, na gotowości do rozmowy.
Jeżeli zależy Ci na czyjejś opinii, bo relacja jest dla Ciebie ważna, to daj drugiej osobie poczucie, że jesteś zainteresowany tym, co myśli. Słuchaj i bądź otwarty na zrozumienie perspektywy drugiej strony. Nawet jeżeli jest to coś, z czym Ci jest trudno. Nie neguj, nie obrażaj się, bo tym samym dajesz informację, że nie można się przed Tobą otworzyć, że przy Tobie nie można być sobą, nie można być swobodnym. Wtedy nie chodzi o poprawę relacji, ale o Twoje dobre samopoczucie, a to jest egoistyczne w relacji. Okaż zainteresowanie, skup się na tym, co mówi i czuje Twój rozmówca. Dzięki temu stworzysz taki pomost do wymiany doświadczeń. Nie będzie to polegało na tym, że będziecie w konfrontacji, będziecie po obu stronach barykady i bombardujecie się opiniami, bo wtedy zaczyna się walka i nie dojdziecie do porozumienia. Na przykład możesz to mówić w taki sposób. Co w moim zachowaniu jest dla ciebie trudne? Co mogę zrobić, aby w tej sytuacji było ci łatwiej? Informując o otwartości na przyjęcie opinii, zachęcasz drugą osobę do swobodnego jej wyrażenia. Pamiętaj, że to nie jest przeciwko tobie, ale dla dobra waszej relacji. Druga strona może też się bać, że jeżeli otworzy się, to zostanie zignorowana, wyśmiana, zaatakowana albo odrzucona. Tego odrzucenia najbardziej się zazwyczaj boimy. Pytaj, co myślisz o tym. Zapytaj, jak według ciebie wygląda ta sytuacja. Jest dla mnie ważne, jak ty to odbierasz. Chciałabym poznać twoje zdanie o tym. I jak je otrzymujesz już, nie karz drugiej osoby za to, że powiedziała ci coś, co jest nie po twojej myśli, co jest dla ciebie trudne i bolesne. Natomiast jeżeli ty chcesz wyrazić opinię, najpierw zapytaj, czy chciałbyś wysłuchać mojego zdania o tym? Albo mam pewne przemyślenia, chcesz je usłyszeć? Chciałabym się podzielić z tobą moją opinią. Sprawdź, czy masz zielone światło, czy druga osoba jest w tym momencie gotowa na taką rozmowę. Często rzucamy uwagi, bo my mamy potrzebę to wszystko z siebie wyrzucić. Ma to służyć nam, a nie relacji. To daje nam ulgę. I wtedy konflikt gotowy, bo to nie jest właściwy czas, właściwe miejsce.
Nie przedstawiaj swojej opinii jako jedynej słusznej, niepodważalnej, bo nie zachęcasz wtedy współrozmówcy do analizy, do przemyśleń. I z góry on może odrzucić to, co mówisz. Każda rozmowa ma być formą współpracy, wymiany myśli, odczuć czy doświadczeń. Denerwująca i odrzucona może być opinia nieproszona, niechciana w danym momencie, nieadekwatna do sytuacji. Gdy nagle wrócisz do jakiejś sytuacji z przeszłości, druga strona może w ogóle nie wiedzieć, o co chodzi. Może nie pamiętać okoliczności, a one są równie ważne do wyjaśnienia tej sprawy. Nie wyrażaj też swojej opinii przy świadkach. To pokazuje Twój brak taktu. Albo może być taką próbą zmanipulowania otoczenia albo zawstydzenia rozmówcy. Unikaj ocen i osądów. Odnoś się do konkretnego zachowania drugiej osoby. Na przykład nie mów jesteś spóźnialski, tylko spóźniłeś się. Nie nadawaj tych etykiet, bo to od razu blokuje rozmowę. Etykiety niosą za sobą duży ładunek emocjonalny, generują napięcie. Na etykietę reagujemy zazwyczaj negatywnie, odrzucamy je. Tak z zasady. Kiedy wyrażasz opinię, możesz zaproponować też jakieś rozwiązanie sytuacji. Możesz dać jakieś propozycje. Na przykład, co powiedziałbyś, gdybyśmy w tej sytuacji zrobili tak i tak? Zapytaj, czy mógłbym ci coś zaproponować? Może ty masz jakieś sposoby na to? Kiedy boisz się, że druga osoba poczuje się źle, że ją zranisz i to cię blokuje przed wyrażeniem opinii, może bierze się to stąd, że przyjmujesz odpowiedzialność za stany emocjonalne innych. Nie da się przejść przez życie zadowalając każdego. To, co w tym momencie jest trudną rozmową, w dłuższej perspektywie może uratować relacje, może być pomocne dla Was. Może boisz się, że gdy powiesz to, co myślisz, zostaniesz odrzucony. Czy nie jest tak, że szukasz akceptacji, nawet ponosząc koszty osobiste? Unikanie wyrażania swojego zdania i swoich potrzeb prowadzi do niskiego poczucia własnej wartości i bycia wykorzystywanym przez innych.
A także bierze się z niskiego poczucia własnej wartości i nad tym trzeba popracować. Kiedy nie możesz się powstrzymać od agresywnych reakcji, kiedy wdajesz się w kłótnię, narzucasz swoje zdanie, to pamiętaj, że nie chodzi o Twoją rację, tylko chodzi o Waszą relację. Co jest dla Ciebie ważniejsze? Przygotuj się do rozmowy, do trudnej rozmowy i wypisz sobie swoje argumenty, swój tok myślenia, wypowiedzi, których chcesz użyć. Tak, aby nie były one w formie atakującej drugą osobę, żeby nie były dominujące. Po jakimś czasie wróć do tego i wróć i przeczytaj jeszcze raz to, co napisałeś i zobacz, jakie odczucia w tobie to budzi. Jeżeli coś jest negatywnego, to zmień to. Ta zmiana w komunikacji polepszy waszą relację. Dobra relacja nie opiera się na tym, że macie takie samo zdanie na każdy temat, ale na tym, że potraficie rozmawiać i staracie się nawzajem zrozumieć. Wzbogacacie swoje światy o te poglądy na sytuację. Ćwicz to, a zobaczysz, jakie rezultaty to daje, jakie korzyści niesie takie podejście. Zrób sobie takie zadanie. Codziennie zapytaj o opinię jednej osoby. Dzięki temu uczysz się przyjmować to, co ktoś mówi, nawet jeżeli jest niekomfortowe dla ciebie. Zachęcaj też innych do wymiany opinii. Konkretnie, życzliwie, nienachalnie. Pamiętaj też, ile ludzi, tyle opinii. To ty wybierasz, które są dla ciebie ważne, które poszerzają twój światopogląd, które polepszają życie. Dziękuję Ci za obejrzenie dzisiejszego filmu. Jeżeli temat Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, zostaw jakiś komentarz po sobie i napisz, jakie tematy filmów Ciebie interesują. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!